Trójka. Program trzeci.
Scena teatralna Trójki.
Zobaczysz, wszystko się uda. To najlepszy scenariusz, jaki kiedykolwiek udało mi się napisać. Uspokój się, kochana. Znam ich i wcale nie są aż tak genialni, jak w moich serialach. Muszę kończyć. To chyba już on. Przepraszam, pan doktor Zygmunt Hirsch?
O co chodzi?
Muszę mieć pewność.
Jaką pewność? O czym pan?
Absolutną. Chwileczkę. Czy to... Czy to na pewno pan jest na tym zdjęciu?
No ja, z Malwiną. Skąd pan to zdobył?
Przepraszam, nie, nie będę już więcej panu zawracać głowy. Przepraszam. A, a... Dlaczego? Za co? Wątpię, czy zdążyłbym panu wyjaśnić. Dobranoc. Do...
Społecznik, bardzo dobrze sytuowany. Autor kilkudziesięciu publikacji naukowych, międzynarodowa sława w dziedzinie kardiochirurgii.
No, już, już to czytałem. Od czego proponujesz zacząć?
Może od żony. E, Malwina Hirsch, lat pięćdziesiąt sześć, lekarka na oddziale chorób wewnętrznych tutejszego szpitala. Zawodowo nie dorastała mężowi do pięt. Piękna kobieta.
No, no rzeczywiście można się jeszcze nabrać.
Ona rodem z Myślenic, on z Koła, poznali się na studiach. Ślub wzięli zaraz po. E, razem postanowili wyjechać na wybrzeże, zaczynali od zera. Po trzydziestu latach dorobili się dużego domu, luksusowego mieszkania w pasie nadmorskim. Wysłali syna na studia za granicę. Jakub Hirsch, profesor psychologii. Ożenił się i mieszka w Kanadzie. W Polsce bywa rzadko.
No dobrze, on nas na razie nie interesuje. Co tam jeszcze?
Dobre samochody, zagraniczne urlopy. Jednym słowem tutejsza elita. Z tego co wiemy, doktorostwo uciułali około trzech milionów.
No nieźle.
To tylko na kontach w Polsce.
Tak, słuchaj.
Wstępne wyniki sekcji.
Daj
Dwie rany postrzałowe klatki piersiowej. Pocisk utkwił w lewej komorze serca, drugi przebił aortę i był bezpośrednią przyczyną zgonu.
Broń?
Znaleźli obydwie łuski, T T kaliber siedem sześćdziesiąt dwa. Najprawdopodobniej wersja wyprodukowana w Radomiu na początku lat sześćdziesiątych.
Udało się zabezpieczyć jakieś ślady?
W takiej ulewie?
No dobra, będziemy u was za kwadrans. Cześć.
No więc zawodowiec raczej odpada.
Dlaczego tak sądzisz?
No, tetetka to już właściwie broń muzealna. Dość zawodna i niecelna. Żaden szanujący się killer nie weźmie tego do ręki.
Strzały oddano z odległości nie więcej niż pół metra, trudno nie trafić.
No, tym bardziej zawodowiec mierzyłby od razu w głowę.
Czyli wykluczałbyś raczej robotę na zlecenie?
A diabli wiedzą. Może jakiś spec próbuje nas wpuścić w maliny, używając tego szmelcu. Poza tym sporo nierejestrowanych tetetek jest jeszcze w posiadaniu emerytowanych wojskowych i milicjantów. <laughs> Dziadki nie mają kasy na leki. Opylają komu popadnie.
No to co? Zaczynamy od pani doktor.
Już z nią rozmawiałem. Była okropnie roztrzęsiona. Wspominała o jakichś anonimach, które od miesiąca dostawał Hirsch.
No to na co czekamy? Dzwoń do niej, jedziemy.
Spokojnie, Leo. Spokojnie. Niech go pochowa. Dojdzie trochę do siebie. Jeszcze zdążymy się z nią nagadać.
Pan pracował przez kilka lat z doktorem Hirschem, panie doktorze.
Tak, tak. Poznaliśmy się zaraz na początku stanu wojennego. Odbywałem tu staż. Doktor Hirsch mianowany został wtedy komendantem szpitala. Był członkiem partii, ukończył studia na Akademii Wojskowej. Ale nikt nie miał mu właściwie niczego do zarzucenia. Zachowywał się przyzwoicie.
Co znaczy?
Twardy, stanowczy, bardzo wymagający. Potrafił czasem wrzasnąć, czy nawet uderzyć pięścią w stół, ale zaprowadził tu przynajmniej jakiś porządek. A poza tym doktor Hirsch wręcz ostentacyjnie demonstrował swoją niechęć do komunizmu.
Panie docencie, blok operacyjny gotowy.
Tak? Dobrze, będę za pięć minut. Niech go znieczulają.
Dobrze.
Hirsch miał zawsze świetne układy. Mógł spokojnie pozostać dyrektorem, pewnie nawet awansować gdzieś wyżej. Ale moim zdaniem prędko połapał się, że taka kariera miałaby dość kruche podstawy.
I wziął się za pracę naukową.
No, eh, ja bym tego tak nie określił. Owszem, owszem, wyjeżdżał często na międzynarodowe kongresy. Miał podobno cały czas paszport w biurku. O, łatwo nawiązywał przeróżne kontakty. Mówiono po cichu o jakichś powiązaniach z S B. No, potem zdarzyła się ta historia z wypadkiem.
Z jakim wypadkiem?
Potrącenie rowerzystki. Ranna dziewczynka zmarła nam w karetce.
Pamięta pan coś więcej? Jak się nazywała?
Panie komisarzu, to stało się w osiemdziesiątym piątym, może szóstym. Było oczywiście jakieś śledztwo. Potem sprawa przycichła. Hirsch miał już wtedy doskonale prosperującą praktykę prywatną. Często zapraszano go do skomplikowanych operacji za granicą. Zrezygnował z pracy w szpitalu.
No, krótko mówiąc, stał się sławą w swojej dziedzinie, tak?
Sławą? Niewątpliwie tak. Ale wartość naukowa jego publikacji <laughs> zawsze wydawała mi się dość problematyczna.
Więc y, nie cenił go pan jako lekarza.
Bo ja wiem. Trudne pytanie. Bez wątpienia Hirsch miał znakomitą intuicję, pewną rękę i spore doświadczenie.
I to wystarczy w tym fachu?
No, jak pan widzi, czasami wystarczy.
Pan pułkownik Witold Zaleska?
Daj spokój, synku, z tym pułkownikiem. Teraz jestem już tylko skromnym emerytem z perspektywą osiemset złotych na miesiąc. Siadajcie, panowie oficerowie.
Komisarz Andrzej Wrębiak.
Podkomisarz Leon Malina.
Przepraszam, że nie przyjąłem was w domu. Żona źle się czuje, serce no. Mogłaby się zdenerwować, że ktoś przychodzi do mnie grzebać w starych sprawach. Chodzi wam oczywiście o Hirsza.
Tak. Czy możemy na pana liczyć? W grę wchodzi, jakby nie było, morderstwo.
No dobra, pytajcie.
Czy Hirsch pracował dla was?
<laughs> Dla nas, kolego. Musimy sobie to od razu wyjaśnić. W takich sprawach nie ma dla nas, dla was.
No jasne, jasne, jasne. Pan był jego oficerem prowadzącym?
Informacja wojskowa zwerbowała go jeszcze w Akademii Medycznej w Łodzi. A potem, kiedy przyjechał z żoną do Kołobrzegu, tu przejęła go firma. Pracował dla nas do dziewięćdziesiątego.
Czy miał jakieś konkretne zadania?
Zajmował się ogólnym rozpoznaniem środowisk emigracyjnych i tworzył dla nas dokumentację w zakresie strategii wielkich koncernów farmaceutycznych. <laughs> Oni już wtedy wiedzieli, że wcześniej czy później otworzy się u nas poważny rynek. Ja osobiście nie miałem pełnego wglądu w te tematy. Materiały szły bezpośrednio do specjalnej komórki do Warszawy. Potem to wszystko bardzo się komuś przydało. Nie macie pojęcia, jak bardzo. Czy doktor Hirsch wziął udział w podziale łupów?
Dobry wieczór panom. W czym mogę służyć?
Postawicie mi piwo?
Poprosimy dwa duże i sok pomidorowy.
Dobrze, już podaję.
I popielniczkę.
Tak.
Aha.
Hirsch przywoził do Polski próbki i prawie kompletne dokumentacje najnowszych leków.
Mhm.
W naszych instytutach próbowano robić z tego generyki. Parę razy udało się nawet wprowadzić je na rynek R W P G, zanim oni zdążyli dokończyć badania. <laughs> W Polsce Ludowej też miewaliśmy sukcesy. W połowie lat osiemdziesiątych dostałem od kolegi z Gdańska dyskretny cynk, że nasz doktorek może mieć jakiś udział w przemycie narkotyków. Uprzedziłem go delikatnie, że w razie czego nie będę go w stanie kryć.
Jak zareagował Hirsch?
Ha, a jak miał zareagować? Poszedł w chamskie zaparte, że o niczym nie wie, że to wszystko bzdury wyssane z palca, prowokacja tamtejszej ubecji, żeby się czymś wykazać i takie tamto. Okej, powiedziałem, twoja wola, Zygmunt. Ja ci powiedziałem, co wiem, a ty rób, co uważasz.
Czy pańskim zdaniem te podejrzenia miały jakieś podstawy?
Ech. Wiecie, chłopcy, czym się różniła wtedy nasza robota od waszej?
No?
Jeśli nam wydawało się, że coś jest, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent było. A wam się przeważnie tylko wydaje.
Panie Witoldzie, czy pańskim zdaniem doktor Hirsch mógł potem odgrywać jakąś rolę w narkotykowym biznesie na Wybrzeżu?
Musiał.
Dlaczego pan tak sądzi?
Bo jestem stary łbek i nie wierzę, że normalny człowiek może się oprzeć takim pokusom. A Hirsch lubił pieniądze. Bardzo lubił. Ci z Gdańska wyraźnie domagali się działki. I jak znam życie, pewnie dostali. Wyczuli, że będę się starał go ostrzec i o to im właśnie <laughs> chodziło.
A ten wypadek w osiemdziesiątym szóstym?
Tym zajmowała się wyłącznie milicja.
Nie zachowały się żadne dokumenty. Pamięta pan, o co chodziło?
Pewnie. Nie jestem jeszcze takim sklerotykiem, na jakiego wygląda. Jesienią osiemdziesiątego szóstego Mercedes prowadzony przez Zygmunta Hirscha potrąca na zakręcie e, ośmioletnią Beatę Patyk. W aucie są Hirsch, który prowadzi wóz, doktor Zaniewski, ginekolog i nadleśniczy Smolka. Trudne warunki, mgła, wąska droga, liczne zakręty. Dziewczynka jedzie nieoświetlonym rowerem. Niby banał. Ale jest pewna zagwozdka. Wszyscy trzej wracają od niejakiego Waldka Modesta. Facet był wtedy absolutnym krezusem na całe województwo. Przetwórstwo kości i mączki rybnej na nawozy. Inwestycje w nieruchomości Skarbu Państwa. Diabli wiedzą, co jeszcze. Tu dla niektórych kapitalizm zaczął się grubo przed okrągłym stołem. Przypuszczalnie wszyscy trzej mieli z nim jakieś interesy.
Proszę bardzo.
Hmm, dziękuję.
No, chciałbym od razu zapłacić. Proszę.
O, już wydaję.
Nie, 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 w porządku, dziękuję.
Dziękuję.
E, Więc wracali niby z brydża.
Mhm.
Ale wiadomo, że u Waldeczka w grę wchodziły panienki, wódka i poker na duże pieniądze.
Oczywiście wszyscy byli pod wpływem alkoholu. Hmm?
Balowali wtedy u niego ze trzy dni. Doktor Zaniewski udziela dziewczynce pierwszej pomocy. Hirsch wsiada do samochodu i jedzie zadzwonić po karetkę. Karetka zabiera małą. Po pół godzinie Hirsch zjawia się w szpitalu. W swoim gabinecie wypija przy świadkach parę lampek koniaku. Tłumaczy to silnym zdenerwowaniem. A potem Zaniewski i Smolka zgodnie zeznają, że w chwili wypadku był trzeźwy. Po trzech miesiącach sprawa zostaje umorzona. Wszystko.
Tak, no. No a rodzina tej Patyk? Nie zażądali rewizji śledztwa? Nie próbowali odwoływać się do organów zwierzchnich tutejszej prokuratury?
To były inne czasy. Zresztą ojciec nie żył, jej matka prowadziła męską toaletę na dworcu, brat siedział za gwałt i usiłowanie morderstwa. Wyszedł dopiero parę lat temu, a potem zdaje się znowu miał jakieś problemy z prawem. Nie mam pojęcia, co się teraz z nim dzieje.
Będziemy musieli to sprawdzić.
Zapamiętajcie sobie, synkowie, tacy jak Hirsch bardzo rzadko trafiają za kratki.
Odnoszę wrażenie, że ma pan do niego o coś żal.
To moja sprawa. Zresztą jakie to ma teraz znaczenie? No, dobra. Dzięki za piwo, pora na mnie. Żona już się pewnie niepokoi.
Proszę nam powiedzieć.
No. A po co? Żebyście wciągnęli mnie na listę podejrzanych?
No, tym bardziej prosimy.
Dobrze, ale odwieziecie mnie do domu.
Nie ma problemu. Piłem tylko sok pomidorowy.
Ech, no to tak. Na wiosnę w dziewięćdziesiątym poddany zostałem weryfikacji. Przesłuchiwało mnie trzech napalonych amatorów, którym raz, dwa zrobiłem wodę z mózgu. Do emerytury brakowało mi trzech lat i nie miałem zamiaru zostać nocnym stróżem w jakiejś agencji ochroniarskiej. I wtedy niestety zaczęły się problemy ze zdrowiem mojej żony. Konieczna była natychmiastowa, bardzo skomplikowana i kosztowna operacja za granicą. <coughs> Praktycznie mogłem liczyć tylko na Hirsza.
Rozumiem.
Zadzwoniłem do niego. Wpadnij, Zygmunt, do mnie na działkę, pogadamy o starych Polakach i przyjedź raczej taksówką. Wiedziałem, że z nim nie ma nic za darmo. Powiedziałem Hirszowi o swoich problemach i wręczyłem mu jego teczkę T W. Roześmiał się i nawet jej nie otwierając, wrzucił od razu do ogniska.
I, y, i co, nic nie zrobił dla pańskiej żony?
Nic.
Była wtedy jeszcze szansa, żeby ją uratować.
Przepraszam.
Mhm, mhm. No dobra. Podrzuciłem wam kilka wątków. Kombinujcie, chłopaki. A nuż któryś wypali.
A pan czego by się trzymał?
Ja? Tego, gdzie chodzi o pieniądze.
Tym razem chyba się pan jednak myli, panie Witoldzie. Godzinę temu znaleziono zwłoki nadleśniczego Smolki. Ta sama broń.
Hmm.
Tylko że tym razem wystarczył mu jeden strzał.
Wyrabia się chłopak. Hmm. Więc jednak patyk.
No, na to wygląda. Braciszek odczekał i robi swoje.
Może masz i rację. Tacy nigdy nie odpuszczają. Ale dla pewności warto by poczekać, aż rąbnie do kompletu Zaniewskiego. <laughs> Żartowałem. No, a, lećcie, lećcie orły na komendę, a ja się jakoś dowlokę sam do chałupy. Cześć. Cześć.
To tak. Łapiesz doktora Zaniewskiego, mówisz mu co i jak, ale bez szczegółów.
Jasne.
I uprzedź go, że od tej chwili dostaje ochronę, aż do odwołania.
Dobra, odmeldowuję się.
O, przepraszam. E, panie, panie komisarzu, chyba wreszcie złapaliśmy wątek.
Tak?
Marian Patyk wyszedł miesiąc temu z więzienia w Rawiczu.
A więc tak jak myślałem, psychol.
Wywiadowcy przetrząsnęli dom i mamy to. Schował go wiążąc na sznurku w przewodzie kominowym. Jest to na bank ta sama broń, z której zabito Hirsza i nadleśniczego Smolkę.
Laboratorium zabezpieczyło ślady?
Oczywiście. Za chwilę powinniśmy mieć dokładne wyniki.
A ten y, patyk?
Widziano go w mieście, ale rozpłynął się gdzieś bez śladu.
Dobra, dzwoń do prokuratora, niech szykują za nim list gończy.
To jest.
Komisarz Wrębiak, słucham.
Panie komisarzu, mamy już zrobioną tę tetetkę.
No melduj.
Tetetka wzór trzydzieści trzy.
No widzę przecież, że nie proca. Dawaj konkrety.
Na broni nie stwierdziliśmy żadnych odcisków palców. W magazynku zostało pięć nabojów. Są na nich wyraźne odciski, ale nie pochodzą od patyka.
Cholera. A tak się wszystko pięknie układało.
Ech, jak na mój gust. Za pięknie, panie komisarzu.
Właśnie.
A byłbym zapomniał. Był cynk z miasta. Hirszowa sprzedaje willę i apartament.
Jakim cudem? Przed zakończeniem sprawy spadkowej? Przecież miała z mężem wspólnotę majątkową.
E, są na to sposoby. A, <clears throat> odmeldowuję.
O, proszę, proszę, panowie, proszę, zróbcie sobie, panowie, drinka. A, a i, i mnie też przy okazji, dobrze?
Niestety, pani doktor, jesteśmy na służbie.
O, no, a więc napijmy się służbowo. Proszę. Yy, mam właśnie akurat godziny przyjęć.
No to, to, my dosłownie tylko odrobinę.
Proszę. No, to jak, jak postępuje śledztwo?
A, dziękuję.
Proszę.
Aresztowanie mordercy to już tylko kwestia dni, a może nawet godzin.
Hmm. A, a, a przydały się wam do czegoś te anonimy pisane do męża?
Nie, niestety nie. Nie udało się znaleźć na nich żadnych śladów najmniejszej cząsteczki D N A sprawcy. Nawet łupieżu. Dosłownie jakby przygotowywał je w kombinezonie nurka. Wiemy tylko, że wycinał litery z gazety wyborczej.
No, no proszę, więc to jakiś y, doświadczony kryminalista. Mhm.
Przepraszam, pani doktor.
Tak?
Państwo Smulikowscy przyszli na zmianę opatrunku.
A, a cóż, jak mawiają Rosjanie, czekisty i wraczy всегда w posługie. E, wybaczcie, panowie, to zajmie, zajmie mi dosłownie pięć minut, przepraszam.
Co ty, co? Zwariowałeś? Zostaw ten komputer! To niezgodne z regulaminem jest!
Ty uchyl drzwi i patrz, czy nie wraca.
Ale wypieprzą nas z policji.
Nie wypieprzą, nie wypieprzą, Leon. Chodź, chodź. Zobacz, co znalazłem w jej obrazkach.
Gdzie oni do cholery są?
A bo ja wiem. Bali, Hawaje. <laughs> Albo inna wyspa szczęśliwością. No patrz, patrz. Jakie czułości.
Trzeba przyznać, że ciało ma lepsze niż niejedna dwudziestolatka.
No.
Poczekaj, poczekaj. Ja znam skądś tego faceta. Zaraz, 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 zaraz. No tak! On był scenarzystą serialu kryminalnego Wataha. Puszczali nam to na zajęciach w Szczytnie. Sporo się można było z tego nauczyć.
No więc kolega po fachu.
Zamknij to, chyba wraca.
Ryzyk, fizyk. Blefujemy, Leo.
A, a co, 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 co to ma znaczyć? Jakim prawem grzebaliście w moim komputerze?
E, pani Malwino, czy mogłaby nam pani przedstawić tego dżentelmena z ekranu?
Pro... Pan jest bezczelny. To są moje absolutnie prywatne sprawy.
Po co te nerwy, pani doktor? Pani ma kochanka, my mamy nowy wątek w śledztwie i to wszystko.
Ech.
Ale, ależ proszę, proszę się nami nie krępować. No, niech, niech pani odbierze.
Będę robić, co mi się podoba.
Zapamiętałeś ten numer?
Boże, co za chamstwo. Chamstwo jak z P R L-u.
Doktor Malwina Hirszowa, słucham.
Witaj, najdroższa.
Niech się pan ode mnie odsunie. Co, co to ma być, rozmowa kontrolowana? Słuchaj, jest tu u mnie dwóch z policji właśnie i jeden z nich zapisuje sobie twój numer. A poza tym włamali mi się do komputera.
Ależ pani doktor, zaraz włamali.
<laughs> Nie no, dość tego, za dużo sobie pozwalacie. Nie no, ja nie wytrzymam dłużej w tym kraju. Niedługo policja zaczyna włazić do łóżka chyba.
Uspokój się, kochanie. Mój scenariusz przewidział taki wariant. Pomyśl, żabko, oni do ciebie przecież nic nie mają. My się w ogóle nawet nie znamy.
No, wiedzą o nas. Znaleźli nasze zdjęcia z Majorki. O, wiesz, które.
No, no to co? <laughs> Przecież cię za to nie ukamienują. Prawo nie zabrania kochać mordercy. Niech mecenas Wilczyński prowadzi sprawy majątkowe, a ty, słoneczko, pakuj kosmetyki i przyjeżdżaj. No nie masz pojęcia, jak się już za tobą stęskniłem.
Kocham cię, misiu.
Ja cię też, myszko. No, yy, daj mi do telefonu któregoś z nich.
No, proszę. No, proszę, proszę.
Moje gratulacje, panie inspektorze.
Jestem komisarzem.
No i prędko pan nie awansuje. Ładnie to tak, nachodzić po nocy zrozpaczoną wdowę.
W Polsce jest teraz piętnasta trzydzieści.
<laughs> Oczywiście, oczywiście. Mózg mi się już lasuje w tym upale.
Proszę się jak najszybciej do nas zgłosić. Chcielibyśmy zadać panu kilka pytań.
<laughs> Niech pan mnie nie rozśmiesza, panie komisarzu. Patyk wam nie wystarczy? Zamknijcie go i będzie po kłopocie, no. Wymyśliłem wam przecież takiego idealnego mordercę. To psychopata, no. Tak czy siak i tak skończy w kryminale. I odpieprzcie się, proszę, od mojej Malwinki. Ona naprawdę nie ma z tym nic wspólnego. To był mój scenariusz, moja reżyseria. Ja zagrałem główną rolę.
Jeszcze dziś wyślemy za panem międzynarodowy list gończy.
Słyszy pan ten cudowny szum fal?
Słyszę.
A wyraźnie?
Wyraźnie.
No, to niech pan zgadnie, który to ocean.
Teatr Polskiego Radia przedstawił słuchowisko pod tytułem Scenariusz. Wystąpili Grażyna Barszczewska, Katia Paliwoda, Wojciech Wysocki, Marcin Przybylski, Stefan Knothe, Janusz Rafał Nowicki, Marcin Troński, Marek Frąckowiak i inni. Realizacja akustyczna Tomasza Perkowskiego. Opracowanie muzyczne Mariana Szałkowskiego. Scenariusz i reżyseria Jana Warenyci.